No cześć, witajcie, z tej strony ja, Daniex. W dzisiejszym odcinku gramy w Brawl Stars. Jak widzicie, będzie pewnie niedługo opening. Mam 59 skrzynek i zbieram na Megaboxa. Tak, na Megaboxa, a później jutro dokładnie, bo jak nie chcecie, nie chce wam się odpalać Brawl Stars, tylko YouTube'a, to za jeden dzień jest wielka gra i na nią zużyję właśnie 80 ticketów. Dobra, i bez przedłużania zaczynajmy. I to jest po prostu zwykła gra. Jak zwykle, jak chcecie jakieś coś innego oprócz zwykłej gry, to piszcie, albo po prostu jak to się nazywa? Dawaj, dawaj. Dobra. Czekajcie. Dobra. Jak tu nam nie wbija, tylko ten głupi 777. O nie, idzie Piper. O no. I dostanie. Dobra, teraz mamy farta, bo teraz możemy wygrać. Jeszcze możemy wygrać. Tutaj lepiej się tutaj nie zbliżać. Ale jednak możemy w sumie sobie wyjść na chwilkę. <gasps> Kamper. Aha, wygraliśmy. No dobra. Spoko. Jakbym ja miał takiego farta na Mortisie. Nie, nie chcę grać z tym. Pozdrawiam gościa. A, pewnie będzie odcinek wbijam 5000. Tak, wbijam 5000. A, możecie zasubskrybować mój drugi kanał Daniex Plus. Na nim nie wiem, czy pojawią się odcinki, ale możecie na razie zasubskrybować, żeby jak się pojawią, to żeby wiedzieć. No nie?
Teraz wszyscy ujuj, to takie pod poprzednim odcinku, ale ty dawno nie nagrywałeś. Powinieneś już nagrać. Ej, ty. Leuś, pewnie tu stoi. Ups, nie. Teraz mam problem. Problemito. Bank. Jakby co, to nie jestem w żadnym klanie, więc to byście musieli wpisać moje ID albo przesłać mi jakoś. To jest trochę. Albo w komentarzu napisać ID i wtedy was dodam. O, tam jest gościu. Tam. Sobie poradzi. Poradzimy sobie wysoko. Bój, dostaj. Co mi robisz? Co mi robisz, co? Dobra. No i 9 pucharków do przodu. Jakby co, to ja mogę się niedługo żegnać, bo to nie będzie taki długi odcinek, że będę go... Da się, to będzie około 10-minutowy. Nie wiem, nagrywarka chyba nie mam miejsca po prostu. Ale powiem wam, że mój kolega ma taki słaby ten, tak mało miejsca, że on musi mieć tylko 3 odcinki. I tak jeden rok temu, drugi rok temu, trzeci. Trzeci to już nie pamiętam. Ja wiem, że chyba 2 tygodnie temu około. A tak to nie wiem. Nie, ja wygram. Ja już tu was ratuję. Yeah. Ja tu was ratuję. Yeah. Przede wszystkim was ratuję. Dzięki, że mnie... Ej, on mnie uleczył? Będę musiał jak będę wrzucał, to będę musiał zobaczyć. Bierz to teraz. Tak jest, tak jest. Dobra, teraz ma oberwę, nie? Dobra. Na spokojnie, damy radę. Mówiłem, że dam radę. Spoko gościu, zaproszę go na pewno. Więc jak chcecie się pojawić na odcinku, piszcie swoje ID. Ja was oczywiście dodam.
Dobra, teraz pewne skupienie, bo gram z Bombiorem. Chyba. Chyba, że to wy, to przepraszam. No nie. O nie, jak oberwał mi. O ja. No to teraz oberwają wszyscy. I to jest dziwne, żeby ja dużo razy teraz wygrywałem. Na przykład wczoraj wbiłem... Nie, dzisiaj wbiłem tyle. Idź sobie, co? Dobra, tam są cubesy. Zebrał je. No dobra. O nie. O nie, jesteśmy skupieni. Czemu obaj mają? No co jest, jak mnie porobił? Czy wszyscy na soczku? Wszyscy. Po prostu. No dobra, trzy pucharki jeszcze mogę. Nie. Tylko jak on weźmie gotowość, to mam przekichane. Dobra, 5, 4, 3, 2, 1. Uff, już nie muszę, jej. Przepraszam, że tak mówię, ale po prostu ja Barleyów nie lubię. Messi 10. Aha, bo Messi ma dziesiątkę. Nie no, ja też uwielbiam Messiego, więc ja się do Messiego nie czepiam. Czy ktoś lubi Messiego? Ja też uwielbiam Messiego. Jeju! Nie Lesiego, nie Lesiego! Lessi. No bo mi się myli z tym. Nie z Katarynką, tylko z W pustyni i puszczy. W pustyni w puszczy. A jak ktoś zna, no to po prostu super. Czy będą live? Nie. Raczej nie. No nie, no jeszcze Szelki mnie atakuje. A nie, jesteśmy zgubieni. I El Primo jeszcze mi podjeżdża. Czy stał tam? No ja mu pomogłem, jaki ma problem, debil. Co jest, co on robi? Ojeju. Rakietami będzie walił. Dawaj go, Max. Maxiora. Teraz pa. Prrrr, ha, ha. Oh my god, jak on to zrobił? Ej, pamiętacie, kiedy Kruk jeszcze był najszybszą postacią? Max wbił do gry i już jest najwolniejszą chyba. Oj, nie, no i najgorzej, nie? Dobra, może tak wyjdę.
Ile mam tu? No nie no dobra, nie będę liczył, bo trochę dużo. Około 180. Ale jednej skrzynki do 60. Pozdrawiam. Cicho. Cicho. Dobra. Pum, pum. No co robisz, Leon? Co robisz? Co robisz? Co robisz? Zwiedzy nie wyklas. O nie, Leoninita. Rodzeństwo gra z sobą. Brawo, Colt. O nie, zginął. O nie. O no. Chodź. O nie, Piperka będzie mnie podjeżdżać. Tylko i ją. Ziu, ziu. Super, że to się nagrywa. Pi. No idź po to. Przecież nie przejdziesz przez morze. On myśli, że on przejdzie przez morze. Teraz to mam zupełnie przekichane. Tylko tyle. Przekichane, nie? Ja to wezmę, ja to wezmę. No, no, no. No, zbierz tego. No gdzie? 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 No hita, dobra. Ale mądry to on nie był. Dobra, ja już się z wami żegnam, bo możliwe, że za chwilę się skończy odcinek. Więc cześć, ale jak będzie jeszcze trwał, to będzie spoko. Bo mi nagrywarka świruje. Jej. Ja cię. Idealnie jeszcze mam 15 rangę i idealnie, totalnie idealnie 4830. Dobra, to ja się z wami żegnam i cześć.